Siema, siema. Witam pod moim odcinkiem. Kłaczek. Nie wiem, jaki tam kłaczek, bo dawno nie nagrywałem na tym koncie, ale ze spokojem. Dzisiaj wyszedł tryb OG Season. Pierwszy, rozdział pierwszy. Gramy dzisiaj z znajomymi moimi albo samemu. I żeby nie albo dobra, w sumie. Karnecik. Nie będę pokazywał już sklepu. Karnecik OG. Już wam pokazuję. Skin, buntowniczka, renegatka, taki kill off. Ikona sztandaru, lotnia renegatki. Szczerze fajna, taki klasyk, można powiedzieć. No w sumie to jest klasyk. Wieczna renegatka, no to bardziej już wygląda na taki nowszy sezon, bo takie reaktywne, no. Reaktywne, chyba. Chyba tak się mówi. Buntowniczka, takie, czy OG? Nie, nie. Ale fajne całkiem. Tutaj taki plecaczek. Tutaj pani, która, to znaczy, no ta baba, co, no w sumie taki sprayik. Taniec, mały czołg. Spray. Styl do kilofa. To jest tak jak ikona sztandardu, tylko że tu jest żółte. Spadanie. Ej, ładne szczerze. Plecak, styl. No i styl do wyścigowej renegatki. Znaczy w sumie tam była buntowniczka. Kolejny skin. Znaczy no na razie kill off. Malowanie. Ikona sztandardu. Plecak. W sumie fajne będzie do top modeli albo coś takiego. Urok pilota. Spray. Lotnia. Jakby nie było tego pośrodku, to dla mnie byłby taki klasyczek, taki idealny klasyczek. Pilot bombowca. <laughs> Fajny skin, tylko że teraz już nie będzie taki zwykły. Tylko teraz już będzie w takim niestety. Styl do plecaka. Rocket Ride. Ekran wczytywania. <laughs> No serio. <laughs> Rocket Ride. Ej, Miaudas! To są skiny z tamtego sezonu. Tylko tej baby nie znam. Race. Kapitański niszczyciel. Sygnały.
Spray. Skin. Znaczy styl do skina. Smuga. Spadanie. Czaszka. Plecak. No i to jest ta... A! Ja wiem, który to był skin. To jest ten sam skin, co jest tu. Czyli ta renegatka. Kill off. Oj! Ej, chyba będę używał. Chyba będę używał. To jest piękne. Lotnia. Spray. Skin. Styl do plecaka. Tak, styl do plecaka. Ikona sztandaru. Przypływ kości. Malowanie do broni. Spray. Styl do kilofa. Taniec. I no i styl do skina. Ładny. Najładniejszy jest chyba ten kościotrup. Szczerze. Dobra. Nie przedłużając, sklepu już nie będę pokazywał. No to lecimy z pierwszą gierką, nie ma co przedłużać. 5 minut mi to zeszło. 5 minut na pokazanie 6 stron karnetu. Nie wierzę w to. Trochę za długo. A i wracam, bo w tamtym sezonie Snoop Doggowym nie było żadnych odcinków ani nic. I ogólnie taka ciekawostka, jak już tu będziesz, to nie da się zbierać żadnych rzeczy, żadnych. Wytyfy. Co? Ej, nie gadaj, że tylko, bo nic się nie da zniszczyć, nic. Chyba że to naprawili. No zobaczcie. To jest cud, że w ogóle coś da się zniszczyć. A i jeszcze taka ciekawostka. Granaty. Fajna ikonka. I nie da się celować, tylko od razu rzuca. No i oczywiście stary wygląd pompy i takie inne rzeczy. Mapa.
Nie wiem, gdzie byśmy... Fajnie, ej, jak dobijemy 50 subskrypcji, to wtedy to będzie ta... Nie twarz, tylko live'y. Od 50 zacznę robić live'y, żeby ktoś wbijał na te live'y. No i byśmy w sumie mogli też pograć. No to tu lecimy. Bo kiedyś tam na Twitchu coś tam robiłem, ale prawie tam nikogo nie ma, więc nie ma co. Tylko od razu wam mówię. Nie, ja, przynajmniej ja, z ręką na sercu, nie widziałem żadnej potki. Małej. Żadnej małej potki. Żadnej. Nie ma małych potek w tej grze. Nie ma. Małe potki? Co to jest? Nie ma takiego czegoś. O! Big! Nie ma. Nie ma. Jest tylko big. Nie ma. Dlatego w tym sezonie się nawet nie zastanawiaj. Wypijaj tego biga, bo tak czy siak nie znajdziesz małych potek i nie będziesz zły, że nie znalazłeś małych potek. Więc wypijaj. Jak leci. Naprawdę. Wypijaj jak leci. Dobra, wiem, chłopcze, że ty tu jesteś, więc nie wiem, po co ty się tu ukrywasz. Uwierzcie mi, na początku tego wszystkiego były takie tryhardy. Nie dało się grać w tą grę. I pewnie jeszcze zapytacie, czy double pompa wróciła? No tak jak ludzie mówili, tak niestety się nie wydarzyło. Nie no, żartowałem, jest double pompa też. Co wy myśleliście, że Epic nie doda double pompy? Ej właśnie, bo tutaj zbudowanie zapomniałem. Jest, udało się do okna. Nie, nie, 5 HP! Jakiś Nikola Stark mnie zabił. Nikola Stark! Nie, no nie, nie no, naprawdę to jest osiem. No i bardzo dobrze ci tak, karma wraca! Karma wraca, bo nie wiem po ile sekundach, ale chyba po 5. Karma zawsze wraca, chłopie. Dlatego nie warto mnie nigdy zabijać.
Co? Ja coś tu pokręciłem. Nigdy nie można mnie zabijać, bo karma zawsze wraca i to naprawdę szybko potrafi wrócić. Nie wiem. Ej, ogólnie, jeśli ktoś w ogóle obejrzy ten film, to będę pod wrażeniem. I powiedzcie, czy kupi sobie ten taniec, bo tak czy siak mam dzisiaj imieniny. Wiem, że ja to wstawię pewnie jutro albo dzisiaj. Dzisiaj jest 6. 12. No i ogólnie tak napisz tak albo nie, bo tak to ja będę patrzył na to. I na pewno sobie, jak będę miał fałdolce, to sobie to kupię. Watashi wa sta, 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 kira, kira, watashi wa sta. Ja pierdzielę, jak ja bym chciał mieć ten taniec. Oczywiście, jak napisz swój nick, powiesz, że a, weź sobie te 500 fałdolców, to ja chętnie przyjmę. Naprawdę, będziesz mógł mi wysłać każdy taniec. Nieważne, co mi wyślesz, będę dumny. I wspomnę o tobie na odcinku. Tylko napisz mi, że wyślisz mi to, bo tak, to ja wtedy zacznę nagrywać, zanim ty mi to wyślesz. Ale wiem, że jestem tak niepopularny, że nikt mi nic nie wyśle. Ale czemu nie spróbować, no? Ej, ja jestem, nie, no ja nie wyżuliłem łapki i subika. Jak ja mogłem nie wyżulić łapki i subika? Nie wiem, nie, dobra, koniec kariery. Koniec kariery. O, to w sumie, jak już tak wspominamy, to weź zostaw tego lajkacza, mnie to motywuje, ciebie to nic nie kosztuje. Ej, mam nową rymowankę. Zostaw mi łapka, bo to ciebie nic nie kosztuje, a mnie bardzo zmotywuje. Yo! Albo zostaw mi subskrypcję, a ja zrobię... Nie, dobra, nie wiem. O subskrypcji nie wiem, ale zostaw tego lajkacza. A jeśli chcesz mieć dla mnie, to zostaw tego subika, no. Jak chcesz, no jak nie chcesz, to nie. Ale teraz dużo ludzi pewnie będzie grało takimi OG skinami, żeby wrócić do tego OG. Ej, ja mam ten kill-off, on był kiedyś za darmo. Dobra, po tej grze, oczywiście, jeśli jeszcze raz się szybko wywalę, to... Siema, Eminem. Nie mam, nie mam. Ale mam to, mam to. Tu, Snoop Doggy Doggy. Dobra.
Dobra. Teraz lecimy na moją ulubioną miejscówkę, którą jest przyjemny park. Ogólnie powiem wam szczerze, z ręką na sercu. Czy to wygląda jak OG? Wygląda. Ale niektóre rzeczy są tak niedopracowane, że to jest tragedia. No, mapa. To wygląda jak jakaś zielona wysepka, no. Zobaczcie, tu jest ciemna zieleń, a tu jest jasna jak nie wiem. Jak, nie wiem, jak trawa nie, bo tu jest ciemno, ale tak jak wspomniałem. Dobra, lecę tam, bo tutaj zawsze leci za dużo osób. Jednak nie lecimy na Dobra, mogę wam pokazać pierwszy mit, że jak wylądujesz, to giniesz. Znaczy, ja jestem głupi. <laughs> Jak wylądujesz, to giniesz. Ej, drugi mit, że sok siorb został... Nie wiem, czy to tak kiedyś działało, bo wtedy w takim momencie gry jeszcze nie grałem, ale sok siorb został tak znerfiony, że on jest gorszy od małej potki. Gorszy od małej potki. Od minisa. Sok siorb jest gorszy od minisa. Zobacz, ja wypiję sobie takiego soka siorba. I zobacz, on nie leci w tak długim czasie. I zobaczysz do ilu, bo ja już piłem sobie takiego soka siorba. I moim zdaniem oni to powinni zrobić, że na sekundę 4, żeby wyszło idealnie 100. No czyli tak naprawdę to 25% woda. Jeśli jesteś dobry z matmy. Zobacz, no już nie ma. Sok siorb to jest jakbyś miał taką powolną, małą potkę. O, zobacz, nigdzie nie znajdę tego. Nigdzie nie znajdę... Nigdzie nie znajdę tego. Małych potek. Nie ma małych potek. W tej grze mała potka nie istnieje. Znajdziesz wszystko, ale oprócz małej potki. Jeśli on mnie nie widział, to chłopiec ślepy. Zobaczcie. Zobaczcie, nie ma takiego czegoś jak mała potka.
Śpi śmiało duże potki. Myślałeś, że mnie zacięło? Nie. Tak zawsze mam, gdy ktoś u mnie przychodzi i nie chce, żeby mnie usłyszał, to ja się nie odzywam, jakby on by było tak, że on mnie może usłyszeć. Nie wiem, czemu ja tak mam, ale chyba większość ludzi tak ma. Biegam za nim. Ej, dobra, ten. Ja nie widzę tego typa, co snajpi. Tam jest. Ktoś tu jest. Dobra, chodzę za nim. Więc chodzę za nim przez całą mapę. Dostał 30. Na razie go jakoś nie będę super obijał, ale wiem, że ma biało, więc w każdym bądź razie on ma loła. Serio? Dobra, myślałem, że jesteś spoko, ale chcesz tak grać, to spoko, możemy. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Ej, ja go miałem zabić, ale on mnie zabił. Nie. Mam to teraz gdzieś. Kończę odcinek. Jestem z siebie dumny, że... Ło! Kto to do mnie dzwonił? Jakiś nadstazik Mariusz. Kto to nadstazik Mariusz? Nadstazik Mariusz?
Nie mam pojęcia, ale tata dzwonił. Dajcie chwilę. Znaczy nie, dobra, w sumie. Żegnam się z wami. Zatańczę wam fajną emoteczkę pod koniec. Popatki. Żegnam was, widzowie.